Nie wiem, kto wpadł, ale ten ktoś, kto wpadł na ten pomysł, to jest rewelacja.
3, 4.
Dziękuję.
Sklepy socjalne, chociaż w pierwszym momencie wszyscy myślą, że one skierowane są do osób najuboższych, a to oczywiście jest prawdą, najuboższe osoby również mogą robić zakupy, ale bardzo często jest tak, że osoby te najuboższe korzystają z darmowych miejsc, które bardzo korzystają dużo czy pożywienia, czy odzież. W naszych sklepach naszymi klientami to są osoby, przeważnie seniorzy, którzy mają trudności finansowe, przeważnie też osoby wielodzietnych rodzin, które mają taką przejściową trudność, która, można powiedzieć, my poprzez te tańsze zakupy pomagamy, ale nie tylko, my chcemy wejść w relacje, chcemy pomagać na co dzień, nie tylko przez zakupy. Mamy piękny punkt tutaj właśnie kawiarenkowy, z pyszną kawą, za chwilę ciastka, lody, te wszystkie inne też produkty. Tam będziemy mogli usiąść, porozmawiać ze sobą, poznać się i pomóc wyjść z tego problemu, którym człowiek drugi jest. Chcecie Państwo u nas zrobić zakupy?
Tak, chcemy.
Super, no to się cieszę. To ja Państwu powiem, zasada jest bardzo prosta. Nasza fundacja Wolne Miejsce każdemu, kto potrzebuje pomocy, taką pomoc oferuje. Państwo mówicie, że chcecie, my Wam dajemy skierowanie i możecie cały rok robić sobie zakupy. Podoba się Pani to?
Tak.
No to się cieszę.
Czyli jutro mam przyjechać, żeby wypełnić to skierowanie.
Tak. Mamy zasadę, że w naszych sklepach socjalnych ceny nie przekraczają 50% cen rynkowych. I to jest taka górna granica. Oczywiście to zdarza się tylko przy jakichś chemicznych produktach, bo przeważnie przy spożywczych to jest dużo niżej. Pieczywo kosztuje około złotówki, również warzywa w takich mniej więcej kilogramach to kosztuje. Ceny są atrakcyjne i oczywiście można powiedzieć, że cały czas pozyskujemy coraz więcej fajnych partnerów, firm, które chcą nam przekazywać. No też apelujemy o to oczywiście, chcemy mieć jak największy wachlarz towarowy. Oprócz właśnie spożywczych rzeczy mamy też chemię przemysłową, mamy środki czystości osobistej, mamy odzież. Wszystko oczywiście w tym sklepie jest nowe. Nasza historia zaczęła się w sposób, można powiedzieć, taki banalny, bo 21 lat temu zaprosiliśmy wraz z żoną jednego człowieka na wigilijne wolne miejsce. Myśleliśmy o tym, że ta tradycja pustego właśnie talerza jest taka dziwna i zmieniliśmy ją na zapraszanie człowieka, żywego człowieka, naszego sąsiada. Po tym zaproszeniu, po tej fajnej Wigilii, bo to naprawdę był cudowny czas, stwierdziliśmy, że już od tej pory zawsze to będziemy robić i Wigilię, Wielkanoc, nasz dom będzie otwarty dla wszystkich samotnych, można powiedzieć osób potrzebujących. I tak się zaczęło. Osoby zaczęły do nas przychodzić najpierw z mojego osiedla, potem z całego miasta. Z czasem oczywiście żona powiedziała koniec w domu, bo doszło do 30 osób w naszym mieszkaniu. Przenieśliśmy te wydarzenia do naszej restauracji.
Najistotniejsze w tej Wigilii pierwszej, tej, której zaprosiliśmy jednego człowieka, było to, że usłyszeliśmy historię samotnego człowieka, który na co dzień, powiem szczerze, nie był zbyt taki otwarty, uśmiechnięty i sympatyczny, bym to określił, a kiedy został zaproszony, całkowicie się zmienił. A na jego twarzy pojawił się właśnie uśmiech, radość, no i przede wszystkim historie, szczere historie, niestety smutne, oczywiście, bo osoby samotne z reguły mają tą historię dosyć smutną, ale w tym wszystkim była taka autentyczność i my usłysząc to, zrozumieliśmy, że dzisiaj w taki, można powiedzieć, bardzo prosty sposób, prawie nic nas nie kosztujący, trochę czasu, troszkę jedzenia, pomogliśmy temu człowiekowi przeżyć inaczej święta. Nie wyobrażam sobie dzisiaj nawet życia i w inny sposób. Dzisiaj sklepy socjalne, które są następstwem działań wigilijnych, wielkanocnych w poprzednich latach, są jakby dowodem na to, że nie tylko święto, nie tylko właśnie świąteczne dni, ale na co dzień możemy przyjąć, porozmawiać z drugim człowiekiem, poznać się. W poznaniu się wychodzą możliwości pomocy, bo kiedy widzimy człowieka na ulicy, nic nie możemy zrobić, możemy tylko tak naprawdę uśmiechnąć się albo powiedzieć dobre słowo, ale za chwilę ta osoba minie nas i już prawdopodobnie nigdy ją nie zobaczymy. A kiedy się poznamy, prawdopodobnie spotkamy się drugi raz i wtedy ta relacja się pogłębia i można spowodować pomoc drugiemu człowiekowi.
No, jestem zadowolona, że ten sklep otwierają tutaj. No, my mieszkamy na Włochach, chodzimy do dziennego domu pomocy, spędzamy od 8 do 16 dzień. Jest wspaniale i cieszymy się, że taki sklep otwierają. Moglibyśmy sobie po prostu odłożyć trochę pieniążków na jakiś wyjazd, trochę taniej kupić, to wtedy byśmy mogli sobie gdzieś wyjechać na przykład.
Cudowne w naszej idei jest to, że tutaj nie ma gorszych i lepszych ludzi. Każda osoba, która przychodzi do nas, nasz gość, nasz klient, traktowany jest z szacunkiem i przywracamy godność, dlatego że nie ma tu nic darmowego. Każde produkty kosztują bardzo tanie pieniądze, czasami to jest parę groszy, złotówka, ale kosztuje, czyli nasz klient dokonuje świadomego wyboru. To on decyduje, co dzisiaj kupić, co dzisiaj będzie jadł, jak będzie ubrany, jakich produktów będzie używał. My jako fundacja jesteśmy po to, aby pomóc mu w tym czasie, być z nim, spędzić z nim trochę czasu na rozmowie i pomóc właśnie w zakupach. Bardzo często pozyskujemy produkty na nasze świąteczne wydarzenia i to oczywiście jest zupełnie za darmo i również możemy z tego skorzystać, ale też poprzez nasze relacje, kontakty z wieloma firmami doszliśmy do takiego momentu, kiedy możemy odkupywać produkty z krótką datą przydatności za oczywiście obniżoną cenę. Pasja to jest moje całe życie. My generalnie rzecz biorąc z żoną podjęliśmy takiego wyzwania pomagania ludziom nie tylko w kontekście takim właśnie, kiedy możemy pomagać, tylko wtedy, kiedy te osoby potrzebują pomocy. To jest trudniejsze, bo bardzo często jesteśmy czasami tylko w akcjach, kiedy możemy zmobilizować się na dany dzień, na dany moment, ale tutaj pomaganie fundacji jest pomaganiem codziennym. My jesteśmy otwarci dla osób, które potrzebują kontaktu, potrzebują właśnie nas i to poprzez Jeśli człowiek nie miałby pasji, to nie mógłby tego robić, bo w którymś momencie skończyłoby się tak zwane paliwo. Prawdopodobnie człowiek by się wypalił. Ja jestem człowiekiem wierzącym i opieram też swoją pomoc dla drugiej osoby poprzez kontakt z żywym Bogiem. I dla mnie codziennie ładuję akumulatory, modląc się, codziennie szukam właśnie wsparcia, inspiracji, szukam takich wskazówek i one powodują to, że jestem w stanie przekazywać to innym osobom.
A słyszał pan, jakie tu są ceny, wie pan, czy dopiero pan będzie?
Z tego co ja wiem, o 50%, prawda? A poniżej nie ma.
Są, o 50% albo niżej.
Wow, no to jak na moją kieszeń,
Dobra, dziękujemy bardzo.
super.